Zimno, zimno dziś. Siemanko, witajcie. Dzisiaj tak trochę inaczej. Znalazłem w tygodniu, wtorek, środa, tylny błotnik i jadę go kupić. Gostek sprzedaje. Nie miał zdjęć, ale pisał, że, że prawie nowy. Mówił, że kupił, nigdy nie używał. No widzimy. Poczekamy, aż się autko trochę zagrzeje i będziemy jechać, resztę będziemy instalować. Nie jest to błotnik z oryginalny z Mustanga G T, to jest a z innego modelu, Mustanga Cobry. Taki chciałem od początku, taki miałem plan. Pokażę wam potem różnicę, bo zawsze lubiłem, jak rury wystają z tyłu, nie? Z G T nie wystają. A Cobra właśnie i L X mają niższe te błotniki, wyższe, przepraszam, i rury wystają. I tak, taki według mnie ładniejszy jest ten tył. Jedziemy, weźmiemy kawusię.
Morning, what can I get you for you?
Hi, can I get a hot venti Americano with heavy cream, please?
Have venti Americano with heavy cream. What else could I do for you?
That's it, thank you.
No problem, three seventy-nine.
Good yourself?
Good.
Thank you, Joe. Jedziemy pół godziny od Chicago. Miasteczko się nazywa Des Plaines. Właśnie mu napisałem, że wyjechałem. Pół godziny będziemy tam.
Your destination is on the left.
Uhuhu. Idzie jak psa zakurz. Okej, szczerze jestem bardzo zadowolony. Nie jest nowy, tak jak mówił, ale jest w bardzo dobrym stanie. Jestem zadowolony, bo nowy kosztuje czterysta pięćdziesiąt dolarów. Tak i tak miałem go kupić, no to za niego dałem dwieście pięćdziesiąt. Także dwieście dolarów w kieszeni. Wyczyścimy, wymalujemy i będzie, nie? Wbijamy adres w nawigacji i spadamy do domu. No i jesteśmy w garażu, ale jeszcze zanim za, za to się wezmę, to muszę zrobić to. Żona kazała zrobić córce półkę. Muszę to wyskładać. Także biorę się za składanie, zrobię to i resztę działamy z autem. No i moi drodzy, w tym momencie właśnie przestała kamera nagrywać. Znaczy nagrywała, ale przez przypadek nacisnąłem przycisk taki i nagrywała wszystko w timelapse. Robiła po prostu co, co trzy sekundy zdjęcie, no i nie nagrało się nic dalej, ale to nie jest koniec świata. Teraz wam pokażę, jak to wygląda. Tu jest zderzak ściągnięty już. Tu jest nowy założony. Jest założony tylko na, na dwóch, trzech śrubkach. Tak to będzie mniej więcej wyglądało. Przejdziemy do tyłu, pokażę wam. O, tak u nas nasypało śniega dziś. Tak to mniej więcej będzie wyglądać. Nie wiem, czy ta lampa nie przeszkadza.
Tu będą te rury, co wspominałem o nich wcześniej. W tym miejscu, tak? No, ja myślę, że będzie fajnie, będzie super. To jest tylko tak chycone, ale... O, będzie subcio. Szkoda, że to się tak nie nagrało. Dość, dość dużo tam było i gadania, i dużo zardzewionych rzeczy znalazłem. Myślałem, że to powyrzucam i kupię nowe, ale te blachy, te wszystkie tam, co trzymają to wszystko do kupy. Drogie, nie? Tam widziałem jedna sto czterdzieści dolarów. Takie malutkie to po dziewiętnaście dolarów, także nie będę tego kupował i no poczyściłem, przemalowałem. Trzeba się było z tym pogodzić, no i tak będziemy działać. Silniczki do okien już mi przyszły, zamki centralne też przyszły. Także ten film pomału będę kończył. No i zabieram się za kręcenie następnego, kończenie tych drzwi. Założę te motorki do silnika i zamki centralne. Będziemy je mo- mogli już wyczyścić i odstawić do malowania. Także dzięki za oglądnięcie. No i zapraszam na następny film. Trzymajcie się, do następnego. Cześć.